Dzień dobry, kochani. <laughs> Witajcie z mojego studia nagraniowego przed domem. Akurat jestem w tym ogródeczku przydomowym i tak sobie pomyślałam, że wiecie, już miałam taki pomysł, żeby w ogóle zniknąć z YouTube'a, zrobić sobie przerwę i stwierdziłam, że skoro to wszystko się dzieje, to może się dzieje po coś. Ja zawsze z takiego założenia wychodzę, że nic nie dzieje się bez przyczyny i to, co się stało ostatnio, kilka dni temu, to już mówię nie. Pal licho. Skoro tak się wydarzyło, to znaczy, że coś w tym musi być, a ja od jakiegoś czasu myślałam właśnie, żeby odejść przynajmniej na razie, nie wiem na ile, nie wiem na jak długo z YouTube'a, żeby na razie przestać nagrywać i skupić się na innych rzeczach, bo teraz planujemy remont, jeździmy bardzo dużo po sklepach, bardzo dużo czasu nam to zajmuje i wiecie, trzeba się skupić na jednej rzeczy. I wiecie, nie ma teraz małych kotków i trzeba ten czas po prostu chcemy wykorzystać na remont. Ale tak sobie myślę, nie, no gdzie, bo przecież ja nawet jak są takie dni, że nie nagrywam, to mi jest po prostu tak dziwnie, tak bardzo mi jest dziwnie, wiecie, że ja już jestem tak przyzwyczajona do tego nagrywania, do tego brania telefonu i po prostu nagrywania wszystkiego, że sobie myślę, no nie, no ja nie wytrzymam, ja nie dam rady, to by było bardzo dziwne, bo dla mnie to jest taki odruch już po prostu bezwarunkowy, wiecie. I tak sobie myślę, nie, no przecież wy nic nie będziecie wiedzieć, co i jak. I chyba to nie o to chodzi. I mówię, może los mi rzuca kłody pod nogi, bo nie wiem, chce mi coś, nie wiem, udowodnić, pokazać, nie mam bladego pojęcia co, ale może się dowiem w przyszłości. No i tak wiecie, zastanawiam się nad tym jeszcze, ale stwierdziłam, że dzisiaj do Was przyjdę i powiem Wam, co się wydarzyło.
Zapytam się Was, co o tym myślicie, w którą stronę mam iść i co robić, bo ja już nie wiem. Mi się wydaje, że powinien wszystkich kataklizmów, nieszczęść i wszystkich takich złych rzeczy, które się dzieją, powinien być jakiś limit. Ja wiem, że to są niby takie przyziemne rzeczy, są gorsze tragedie, ale wiecie, ja się nie porównuję do kogoś, kto ma gorzej, nie? Bo to nie o to chodzi w życiu, żeby się porównywać i nie wiem, pocieszać, że ja mam mniejszą krzywdę, bo ktoś ma większą krzywdę, ktoś ma zawsze gorzej. No nie, ja tak nie robię i ja uważam, że to nie jest w porządku, bo nie o to chodzi, żeby się cieszyć, że ktoś ma gorzej i raczej powinniśmy się wzorować na osobach, które mają lepiej. Ale ja wiem, że życie jest życiem, ale to, co się dzieje ostatnio u nas, to jest jakieś po prostu, to jest nie do uwierzenia, bo wiecie, naprawdę czasami sobie tak myślę, że chyba jutro wolę się nie obudzić, bo przynajmniej się nic złego nie wydarzy, nie? Na tej zasadzie po prostu już sobie myślę. I w momencie, kiedy zgrałam, słuchajcie, chciałam wam, wiadomo, że po tym wypadku Artura, no on był tak naprawdę przez kilka dni wyjęty z życia. On tylko, no wiadomo, że jak tam coś tutaj przy domu, w sensie w domu, do toalety czy coś, no to wiadomo, że pokuśtykał. Ale naprawdę było niewesoło i tak naprawdę tylko okłady, tylko wiecie, jakieś tam ćwiczenia z tym kolanem i no i dbanie o to, żeby nie obciążać, nie przeciążać, więc on jak najmniej ruchu miał. Po prostu nie chodził, leżał, leżał z nogą do góry, okłady, takie smarowania, takie, siakie, no wiecie, po prostu jak najmniej ruchu. No i po prostu od 3 maja, bo 2 stał się ten wypadek Artura, to od 3 maja nie miałam jeszcze nawet, nie miałam czasu w ogóle, wiecie, zgrać. Mówiłam Wam, że postaram się być na bieżąco i tak dalej z filmami i widzicie, i tyle mi wyszło z planów. I mówię, dobra, jednego dnia wzięłam sobie telefon, zgrałam pliki, tam chyba z 3 czy 4 dni do laptopa i mówię, zrobię dla Was vlog. I zaczęłam montować ten vlog, ale potem, wiecie, coś tam, potem obiad, potem jakieś sprzątanie, mówię, dobra, dokończę wieczorem, nie? Dokończę wieczorem i będzie git. I wieczorem jak skończę, to potem zrenderuję, wrzucę na kanał, jeszcze będziecie mieli tego samego dnia.
No i tyle, nie? Aha, potem, bo jeszcze przerwałam w sumie, bo do jakiegoś sklepu musieliśmy jechać. No i, a potem przyjechaliśmy, to obiad musiałam zrobić i no w każdym razie mówię, zrobię to wieczorem. I wiecie co? Już tego nie zrobiłam, gdyż nagle laptop przestał działać, wszystko się wywaliło i się okazało, że następnego dnia próbowaliśmy tam reperować i coś zrobić, w ogóle nic, zero reakcji, laptop po prostu zero odzewu, nie? Nic nie działało. No i na drugi dzień Artur poszukał jakiś taki tutaj bardzo dobry serwis laptopów i pojechał z tym laptopem i się okazało, ja zostałam w domu, ja już byłam taka zła, taka, słuchajcie, zdruzgotana i taka z tej bezradności, że każdego dnia coś się rąbie, każdego dnia się coś wali, milion rzeczy naraz. I mówię, weź jedź, bo ja już nie mam siły w ogóle, nawet jak jest kaplica, ja nie chcę o tym wiedzieć i albo chcę o tym później wiedzieć. No i on pojechał i zadzwonił i mówi, że padł dysk. Po prostu popsuł się dysk z laptopa i pan powiedział, że taka diagnoza kosztuje 300 zł. Co jest w tym dysku? To jest sama diagnoza, a potem takie odzyskiwanie danych z tego dysku, czyli wszystkiego, co mieliśmy w tym laptopie, zajmuje różnie. Od jednego dnia do tygodnia i to może kosztować od 800 zł do tak naprawdę 2,5 tysiąca złotych. Ja się po prostu załamałam, nie? Ja sobie myślę tak, dobra, stracić powiedzmy 3 czy 4 dni filmów, 3 czy 4 dni dla Was vloga, to jest jedno, ale stracić wszystkie dane, wszystkie dokumenty dotyczące hodowli, wszystkie, wiecie, papiery, zdjęcia z tych wszystkich lat kotków, umowy, badania. No wiadomo, że ja z czasem mogłabym to jakby odzyskać, tak? Wyszukać to, co dostałam na maila, to, co tam, siam i tak dalej. Gdzieś tam poprosić ludzi o wysłanie raz jeszcze mi czegoś i tak dalej. I z czasem jakbym coś tam sobie przypominała, czego jeszcze nie mam, co potrzebuję, to ja bym to mogła po prostu, wiadomo, że ileś by mi to zajęło czasu, ale ja bym to mogła odzyskać. Ale zdjęć Zdjęć tych wszystkich miotów od początku, z 5 lat i filmików z kotkami, bo ja to wiecie, też stopniowo zgrałam do laptopa, tak? To, co już mi się nie mieściło w telefonie, to po prostu, bo wiecie, że tego są tysiące tak naprawdę. Tysiące tych filmików, tych zdjęć. I ja to wszystko zgrywałam, ja to miałam posegregowane, poukładane, jak każdy kotek wyglądał od malutkiego do teraz, albo do momentu wydania do nowego domku. Ja tego już nie jestem w stanie odzyskać. Tego mi nikt nie przyśle, tego w żaden sposób nie odzyskam. No wiadomo, dokumenty, papiery to też jest ważna rzecz i jest to potrzebna rzecz, ale mogłabym ileś tam czasu poświęcić na odzyskiwanie tego i może wszystkiego bym nie odzyskała, ale część rzeczy tak. Ale co ze zdjęciami i filmikami? No i teraz pytanie. Co? Dlaczego tak się stało? No, wiem, że na to pytanie nie ma odpowiedzi. To jest właśnie smutne, że nie dostanę na to pytanie odpowiedzi. I no po prostu stało się. Tak jak milion rzeczy innych, które się stały niefajnych i ostatnio się dzieją. Nie wiadomo z jakiej przyczyny, nie wiadomo dlaczego, ale się dzieją. I dopóki mamy na coś wpływ, to jeszcze można by było coś zrobić, ale jak się już na coś wpływu nie ma. No wiadomo, teraz jestem mądra po szkodzie, bo mogłam wszystko zapisywać na twardy dysk, ale Polak jest mądry po szkodzie i uczy się dopiero na błędach, więc i to nie na czyichś, tylko na własnych i niby ze wszystkiego sobie zdajemy sprawę i wiemy, że wszystko w każdej chwili może się popsuć. No ale dopóki nam się nic nie psuje, to wiecie, no to się nam nie popsuje. Wszystko wszystkich dotyczy, ale nie nas, no wiadomo. No i tak sobie myślę, że ja już z tej bezsilności normalnie nie wiem już, czy się przejmować, czy wyrywać sobie włosy z głowy, czy co robić. Jak mi Artur to powiedział przed telefon, to się tak zdenerwowałam. Tak się po prostu zdenerwowałam. Ja mówię nie. Po prostu nie.
I wiecie, żeby to był jeszcze jakiś stary laptop, nie? No, ale teraz to się chyba wszystkie takie rzeczy kupuje, czy telefon, czy to laptop, czy cokolwiek innego z takich rzeczy to się kupuje na 2, maksymalnie 3 lata. Tak na to wychodzi. I ja mówię do Artura, żeby na razie po prostu zabrał ten dysk, żeby na razie jeszcze nie dawał do tej diagnozy i... Aha, bo on mówi, ten pan, że tylko 3 miejsca w Gdańsku tak naprawdę mają, bo to trzeba mieć sprzęt jakiś do odzyskiwania tych danych, jakiś za grube miliony złotych, wiecie, żeby odzyskiwać te dane i to robią jakieś tam 3 miejsca w Gdańsku tylko. No i to są takie koszty, tak naprawdę jak zaczynamy to robić, no to nie wiemy. To, żeby się dowiedzieć, to trzeba zapłacić te 300 złotych za tą diagnozę tak naprawdę, nie? Co tam i czy w ogóle jeszcze jest wszystko do odzyskania, a jeśli nie wszystko, to co jest do odzyskania i czy w ogóle coś jest do odzyskania, nie? Bo to nie ma tak naprawdę też gwarancji, że odzyskamy te wszystkie dane. W zależności od tego, jak ten dysk jest popsuty po prostu i co tam się popsuło, nie? Czy to jest uszkodzenie jakieś elektroniczne, czy mechaniczne i tak dalej. No u nas to niby uszkodzenie elektroniczne. No i wiecie to, no Artur kupił tam za 370 zł, kazał panu, wiecie, włożyć nowy dysk, zamontować to wszystko tam, żeby normalnie już laptop był, żeby działał, a ten dysk po prostu Artur zabrał. No i Artur zapłacił 370 zł za nowy dysk, za włożenie do tego laptopa i za uruchomienie tam, wiecie, że można było przyjść do domu po prostu i już zacząć działać. No i wziął ten dysk i wiecie co, ja wymyśliłam na drugi dzień, nie, jeszcze tego samego dnia pojechaliśmy do Auchan, coś tam, bo jeszcze było do zrobienia i wyszukałam jeszcze inny serwis i wieczorem jeszcze raz wsiedliśmy do samochodu i tak naprawdę pół godziny, czy tam nawet 20 minut przed zamknięciem tego serwisu pojechaliśmy. Ja powiedziałam, że pójdziemy jeszcze do innego serwisu i niech jeszcze drugi serwis powie, po prostu się wypowie, nie? I też tam wyszukałam taki z dobrymi opiniami. I słuchajcie, no tam pan tak jakoś z nami rozmawiał, tak mnie przekonał, że no diagnostyka, że faktycznie, że to samo, że oni do wyszukania tych danych odsyłają do laboratorium, bo to takich rzeczy się nie robi w serwisach, to jest za poważna sprawa i oni nie mają nawet sprzętu.
I no powiedział tak samo, nie? Tylko że ta diagnostyka 250 zł. I wiecie co? Ja zostawiłam ten dysk. Miał wczoraj, miał spojrzeć sam, w jakim stopniu on jest popsuty, ale się nie odezwał, więc podejrzewam, że jest masakra i będzie musiał w poniedziałek go wysłać do laboratorium na tą diagnostykę i zobaczymy, czy tam jest coś do odzyskania. Ja teraz nie wiem, czy ja mam, wiecie, pominąć te 3 dni i wstawiać Wam dalej vlogi, tam powiedzmy od tego, nie wiem którego, 7 maja, ten trzeci, czwarty, piąty, czy tam szósty pominąć i dalej Wam wrzucać po prostu to, co było i to ominąć i już tak jakby traktować, że tego nie ma, czy poczekać i zobaczyć, czy oni odzyskają, powiedzmy jeszcze, nie wiem, tydzień, poczekać, czy oni odzyskają te dane i wtedy, jeśli odzyskają, to po prostu zacząć wrzucać te stare vlogi, bardzo stare. Napiszcie mi w komentarzu, jak byście woleli, czy ja mam teraz po prostu ominąć i tak jakby tego nie było, no bo wiecie, no tam było po wypadku, tak? Ja sama wszystko robiłam, humory mieliśmy takie, jakie mieliśmy, opowiadałam, nie, co się dzieje i tak dalej. Pracowałam w ogrodzie sobie, żeby jakoś nie myśleć, żeby, no wszystko robiłam, sprzątałam wszystko sama, wszystko robiłam, swoje obowiązki wykonywałam i Artura, a potem się jeszcze wzięłam dodatkowo za ogród, bo żeby nie myśleć <laughs> o tym, co się dzieje. No i tak, nie? I nie wiem, czy po prostu to zostawić, pominąć i dalej Wam wrzucać, co było, to co mam w telefonie, to czego nie wrzuciłam do laptopa, nie zgrałam. Czy chcecie poczekać? Czy mamy poczekać, aż dostanę efekty? Czy tam się dało odzyskać te dane? Ale to też nie wiem, czy to będzie trwało 3 dni, dzień czy tydzień. I nie wiem też, czy się zdecyduję, żeby odzyskiwać te dane. Jeśli mi powiedzą, że to będzie kosztowało 2000, to ja na pewno się na to nie zdecyduję, bo to powiem Wam, że to jest za droga impreza, nie? To ja już wolę te dane wszystkie chyba odzyskiwać, bo ja nie zapłacę 2000 zł, gdyby to były jakieś takie, wiecie, naprawdę dane firmowe, ważne, warte, nie wiem, no gdybym miała jakieś, wiecie, takie rzeczy, których nie jestem w stanie odzyskać, a ja je potrzebuję i nie ma takiej możliwości, że je odzyskam i były to by dane jakieś takie, które, no bez których po prostu nic nie mogę zrobić dalej, no to co innego, tak? To bym stwierdziła, bym sobie wykalkulowała, czy warto dać za to 2000 zł, czy nie. Czy tam na przykład 1000 czy 1500, ile by na to wycenili. Pan powiedział, że dzień wcześniej właśnie jednemu panu, ale z laptopa firmowego, chyba tak on to powiedział, odzyskiwał dane i facet za to zapłacił 2600, nie? No ale to już uważam, że musiały być właśnie jakieś tam dane firmowe, coś tam, co jest nie do końca do odzyskania, no a ja nie wiem, mam nadzieję, że nie słyszycie tego radia, bo tam w wolierze u Ramboczka radio działa. Radio jest włączone. Mam nadzieję, że Wam to za bardzo nie słychać i nie przeszkadza. No ale po prostu, wiecie, nie wiem, jak to się zakończy. Ja nie wiem, czy ja będę miała te vlogi, czy nie. Bo jeśli nie, bym dostała odpowiedź teraz, że nie, nie ma takiej szansy, no to wiadomo, żebym leciała dalej, tak? Wstawię Wam ten filmik, żebyście wiedzieli, co się w ogóle dzieje, dlaczego ja 5 dni nie wstawiam żadnego filmu. No i po prostu chciałam właśnie tym filmem Wam wyjaśnić, dlaczego tak się dzieje, a nie inaczej, bo czekam, ale już stwierdziłam, że zapytam się po prostu Was, co mam w tej sytuacji zrobić. Czy wolicie poczekać? Czy wolicie, żebym wstawiała dalej filmy i po prostu to zostawiła i traktowała jakby nie było? Czy poczekać i jak odzyskam te dane, to zacząć po prostu normalnie? A jak nie odzyskam, no to i tak, i tak wstawiam to, co mam, tak? Bo nic innego nie wymyślę. Więc dajcie mi znać. Po prostu napiszcie mi, proszę, w komentarzu i ja gdzieś tam sobie zobaczę, ile komentarzy jest takich, ile takich, takich, co będzie więcej. Tak zrobię po prostu, bo to ten kanał jest dla Was. Ja tutaj jestem dla Was. I mi chodzi o to, żebyście Wy wiedzieli na bieżąco, co się u nas dzieje. Więc jakby tu Wasze zdanie jest najważniejsze w tej chwili. Więc teraz wezmę ten filmik Wam wrzucę, żebyście już wiedzieli i dajcie mi znać. Mam nadzieję, że to dobrze, że wyszło tak, że jest weekend, bo będziecie mieli czas może obejrzeć i się wypowiedzieć na ten temat, co tu teraz, jak tu teraz zadziałać. No bo bym wolała, żebyście wy podjęli po prostu za mnie tą trudną decyzję, bo siedzę i nie wiem. I nie wiem, więc czekam na znak <laughs> i zrobię tak, jak wy będziecie po prostu chcieli. Także dzięki za oglądanie. Jak chcecie mnie wesprzeć, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i do zobaczenia. Nie wiem kiedy, to zależy od Was tak naprawdę. Bo mówię Wam, dużo nie brakowało, żebym po prostu już nic nie nagrywała, nic nie zrobiła, zostawiła to wszystko i po prostu zakończyła to tak jak w tym filmiku ostatnim, że Artur miał wypadek i koniec. I po prostu naprawdę, bo mówię Wam, rezygnacja moja doszła do takiego poziomu, tylko sobie tak myślę, no nie, no głupio, no dziwnie, sama nie za bardzo jestem do tego przekonana i dziwnie by mi było, <laughs> nie wiem, to już chyba jest takie trochę uzależnienie od tego nagrywania. I sobie myślę, no nie, może co mnie nie zabije, to mnie wzmocni. Także dajcie mi znać po prostu, co dalej mam począć. Dzięki za oglądanie. Buziaki, trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Życzę Wam, o, tak jak teraz słońce zaświeciło znowuż, bo chwilę były chmurki. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Buziaki. Pa, pa.